Hej, hej kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy na Play Your Life. Odcinek trzydziesty, odcinek jubileuszowy. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego stoję w Bob i dlaczego z tyłu jest firmowa, firmowa maszyna. I, ale o tym za chwilę. Moi drodzy, odcinek jubileuszowy, setny film na tym kanale, z czego się bardzo cieszę. trzydziesty odcinek z Pyla. Będzie pod koniec konkurs oczywiście. Może najpierw przejdźmy do pozdrowień, kogo dziś pozdrawiamy. Dziś pozdrowienia dla Matiego trzy jeden pięć sześć, dla Scrapiego, dla Dona Mateo, mm, dla Profosa. W ogóle y, dzięki chłopakom, którzy mnie pozdrowili. Jak ktoś mnie pozdrowił, to ja też pozdrawiam oczywiście. Za, mm, dla Jamka, któremu też dziękuję za donata, mm, dla Pagieusza, dla Mao oraz dla Ardena. No i też y, od siebie pozdrawiam mojego kolegę Maniusia, który mm, dał mi sugestię kiedyś tam o, o Glenshicie, że jest lekki. O tym dziś sobie, dziś, dziś sobie odcinek zrobimy. Tak, pewnie się niektórzy domyślają, o co może chodzić w tym odcinku. Mm. A dla tych, co się nie domyślają, mm, pamiętacie piąty odcinek, jeden z pierwszych, co sprawdzaliśmy wtedy? dwadzieścia pięć odcinków temu sprawdzaliśmy, czy uda nam się powtórzyć zjeżdżające Glendale widmo na pylu. Wtedy wzięliśmy naszą firmową maszynę i próbowaliśmy po, w tym samym miejscu ją postawić, po czym ją zepchnąć. Próbowaliśmy też odjechać jakiś kawałek i wrócić, żeby jakby przyładowało się auto. Niestety nie, nie udało się tego zrobić. Lecz wtedy mm, kolega Maniuś zasugerował, że Glendale te widmo Glenshit jest znacznie lżejszy, że się prawie że wywraca po popchnięciu, więc to sobie dziś sprawdzimy. Ok, tak jak mówiłem, dziś sobie sprawdzimy jeszcze raz, czy fakt, mianowicie to, czy faktycznie Glenshit jest lżejszy, czy będzie zjeżdżał. Żeby to sprawdzić, przejdziemy sobie na, znaczy jeszcze to sprawdzę, czy na edytor, czy na single po prostu, bo też słyszałem, że na edytorze się nie da zrespić Glenshita. No, jeśli się da, no to bardzo dobrze, to sobie sprawdzimy na edytorze, będzie prościej. Powtórzymy ten mit, a jeśli nie, to myślę, że wejdę po prostu na singla. No, bo akurat na singlu w tym miejscu sto-, stoją dwa Glenshity, jeden ten, na który w tym samym miejscu, gdzie ja stoję, drugi stoi sobie tam gdzieś na dole. To akurat dziś jeszcze raz to sprawdziłem, przyjechałem firmową maszyną, też przyjechałem tą drugą moją Glendalą, żeby się upewnić, ale jak popchnę drugie Glendale, dzieje się praktycznie to samo. Zjeżdża ledwo co. No i dojeżdża tylko tutaj, a według mitu, znaczy to co się dzieje w G T A w sumie, to powinno zjechać tam aż i zatrzymać się dopiero na tych skałach na górze. I tak jak mój kolega mówił, że Glenshit jest bardzo lekki, bo jak troszkę popchnę Glendale z boku, to one się przesuwa, a podobno Glenshit jest tak lekki, że prawie że go wywraca na bok, znaczy w sumie to na plecy.
No jeszcze możemy sprawdzić jeszcze raz, tylko popchnę tą Glendale gdzieś na bok, żeby nie przeszkadzała. Możemy zobaczyć jeszcze raz z firmową maszyną. Tak, gra spokojna muzyczka w tle. Taka sam raz do sprawdzania takich mitów. Na luzie sobie sprawdzamy mit. No swoją drogą, tamten odcinek był moim rekordem, jeśli chodzi o wyświetlenia. Najwięcej wyświetleń całej serii miał tamten odcinek. I jest taka ciekawostka, jest drugi na moim kanale spośród moich wszystkich filmów, bo pierwszy to chyba tu miał być. Bo pierwszy jest pierwszy... No ciekawe, że pierwszy, pierwszy odcinek na, na topce na moim kanale z wyświetleniami jest pierwszy odcinek w ogóle na tym kanale o Meksykaninie. Pewnie kojarzycie, ten Meksykanin opowiada, jak kupił perka u C J, ta przeróbka. Mój pierwszy film. No widzicie, z, z moim normalnym Glendale dzieje się to samo. Dojeżdża i się tu zaraz zatrzymie, zatrzymało się. Ok, jeszcze tu pozaciągę ręczne, żeby jakiś C J mi ich nie odepchnął. Bo jakby mi w firmowej maszynie przemalowali kolor, to, kolor, to bym się chyba załamał. Ciężko było go zrobić. To, to aż tu poleciało, kurde. Opony się powiesiły, ale bym się potem przyjmował. O nie to. No więc tak jak mówiłem, zaraz sobie przejdziemy na... Zależy, sprawdzę, czy się uda na edytorze. Jeszcze sprawdzę kolejną teorię przy okazji, to czy na edytorze da się respić Glenshita. Niektórzy mówią, że tak, niektórzy, że nie. Tylko, a więc jeszcze jedna ciekawostka. Ostatnio jak były testowane salony, to A F X zrespił tego Glenshita w salonie. Nawet mam gdzieś screena, tylko czekajcie, może go znajdę zaraz, to wam pokażę. Miałem go chyba zapisanego. Więc na pylu się da respić, taka ciekawostka. No, najlepiej byłoby oczywiście zrespić Glenshita i sprawdzić na pylu, lecz nie mam takiej znajomości u administracji, żeby mi dali Glenshita. No może kiedyś. A dobra, nieważne. I też sobie to sprawdzimy, czy na edytorze się da zrespić. Ja tu cięcia nie robię, bo mm, miałem gdzieś tu tego screena, tylko nie wiem, czy jeszcze go mam. Po prostu w salonie był normalnie zrespiony Glenshit i on się nazywał e, Glendale Damaged. Glendale Damaged pisało na tym aucie. Taka ciekawostka. No, czyli zniszczone Glendale po przetłumaczeniu. A tak oto wygląda jedyne znane mi zdjęcie Glenshita na pylu. I tak jak mówiłem, został on zrespiony w salonie, kiedy były jeszcze testy. Nie dało się go niestety kupić. No szkoda, bo fajnie by było kupić takie Glendale. No, y, screen po drodze nie jest to mój screen, tam ktoś go tam wysyłał na F B. Ale to jest jedyny mi zda-, jedyne mi znane zdjęcie, no jedno, jednocześnie dowód, że na pylu było kiedyś Glendale, ten Glendale widmo.
Okej, miałem pokazać screen, ale jak, jak popatrzyłem na podgląd, to nie było tego widać w ogóle, więc ja to wkleję do filmu, do filmu. Wy to, wy to widzieliście pewnie przed chwilą wklejone. Mm. Okej, tak więc mm, tutaj niech sobie nasza firmowa maszynka stoi, tam niech sobie stoi te drugie nasze Glendale. Mm. A więc do zobaczenia, mm, albo na edytorze, znaczy w sumie to na edytorze, bo wam pokażę, czy da się, czy nie to zrobić, tak więc zaraz się o tym przekonamy. Okej, witam was więc na edytorze. Mm, okazało się, że jak najbardziej można, nie warto wierzyć opinii. To, przed chwilą to sprawdziłem, więc można zrespić Glenshita, ma on I D sześćset cztery i nazywa się y, Damaged Glendale. A więc zrespmy sobie najpierw Glendale. Teraz zrespmy Glenshita. Jak piszę Dama. Chyba teraz, a przed chwilą tak nic, jak patrz, jak piszę sześćset cztery. O, teraz poszło. Tak więc mamy tutaj to, to, te dwa oto samochody, jeszcze postawię obok. I zaraz sobie sprawdzimy, czy faktycznie Glenshit jest taki.
Well, check it.
O kurde, sorry, jeśli było to, to bardzo słychać. No i już miałem shift naciskać, <laughs> żeby zapalić go. I teraz sobie, sobie sprawdzimy, czy Glenshit jest faktycznie taki lekki. Najpierw zobaczmy, jak popchnę Glendale. No, ma swoją masę. Teraz popchnę Glenshita. Mm. No, wiecie, ja tu różnicy nie zauważam. Pcham Glendale, no i pcha się normalnie, no. Teraz pcham Glenshita. I może trochę bardziej go obraca. Czekajcie. Nie, tak samo jest. Mm. Okej, no jak na razie nie widzę różnicy w masie, ale to jeszcze nic. Teraz polecimy, polecimy sobie tam, gdzie się respiło to oto właśnie auto. Czyli na Bob. Ja tu nie, nie będę robił cięć, już lecimy tam. Bo dokładnie... Yy, dalej trochę. Dawno mnie tu nie było na tym edytorze. Okej. Tutaj się zrespimy. Hmm. Jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu. Tak, piszmy sobie C W sześćset cztery. O, chyba już widzę. Leci, leci, leci. Stój, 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 kurde. Stój, <laughs> żeś. To nie tutaj jeszcze, no. <laughs> Dobra. Ale chyba już, już widzę, że lżejszy. Wiecie. Już mi się wydaje, że lżejszy jest. To gdzie to było? Mniej więcej tutaj to było, w tym krzaku.
Czekajcie, bo nie wiem, bo tam dalej trochę. Czekajcie, jak wysiądę z niego. No, samo nie jedzie, jak go popchnę. No wiecie, tak, to tak średnio bym powiedział. Albo miejsce pomyliłem, albo nie wiem. Albo on faktycznie nie jest taki, jak powinien być. Jak go postawię tutaj. Uwaga. No wiecie co, tak średnio to działa według mnie. No teraz sam nie wiem, co o tym myśleć, bo nie powinien, powinien być lekki, powinien zjeżdżać. A ja go tu ustawię? Chyba że ja go tu ustawię jeszcze, ale... Nie, tu raczej nie. On tutaj nie stał. Obok tych drzew to auto stało. No, to, no dokładnie tak stało, jak ja postawiłem wcześniej. No. Tam w tamtym kierunku zjeżdżało. Znaczy, powiem, wprowadzenie się wydaje lżejsze jakby był, ale... No ale nic tego nie potwierdza, że miał być taki lekki. Sam nie jedzie, pcham go, no jak go popchnę, to pojedzie trochę, ale... Zachowuje się tak samo jak zwyczajny Glendale. No widzicie, zatrzymuje się i tyle. A więc mm, chyba jednak masa nie odpowiada za to. Mm, chyba mit będzie dalej obalony, że mit, że y, masa miałaby odpowiadać za tego Glenshita, że, go, że on jedzie. Ale poczekajcie, to jeszcze nie koniec, jeszcze pójdziemy sobie na singla. Ok, jesteśmy już na singlu. Już idę do tego miejsca, gdzie się respi Glendale widmo. O, tu już akurat zjechało. Ale to nic, zaraz sobie z powrotem tam damy. No tam widać te drugie, o którym mówiłem wcześniej. No sobie ostatecznie... Czekajcie, bo tu się Seeder zmęczył, ale jeszcze sprawdzimy tylko, czy jest takie... No nie wiem, jakieś lżejsze było. Widzicie to? I sorry, jeśli to będzie coś źle, yy, widać nie tak jak powinno, ale tu ciężko ustawić tą rozdziałkę na tym singlu. Już nie chciałem się z tym kombinować.
A teraz ustawiam tutaj. Co się stanie? Pojedzie? Coś jakby więcej drzew to było, mi się wydaje. Chyba nie. Chyba to jednak skrypty są. Niestety, jak widać, ten sposób nie działa. Jak to sobie się... Ja to spróbuję trochę inaczej postawić, ale nie no, miejsce dobre przecież było. Mniej więcej tutaj to było. Chyba że jeszcze wyżej je postawić. Teraz znowu jedzie, ale to nie tam, gdzie powinno. Jak damy troszkę wyżej. Tutaj. Czy teraz pojedzie? No, mm, tego chyba nie trzeba komentować. Mm. Tak, teraz oto w tym oto odcinku udowodniliśmy, że to, to, że pochył terenu sprawia, że auto jedzie, wcale nie jest prawdą. Tak też pisałem na większości tych forów, że takie wyjaśnienie, że to pochył terenu sprawia. Ja teraz udowodniłem, że wcale pochył, tere-, pochył terenu nie sprawia, że auto jedzie. To musi być jakieś skrypt. Jeszcze sobie sprawdzimy na tym drugim Glendale. W ogóle widziałem filmik, jak gościa nagle te Glendale zaczęło gonić. A to był chyba jakiś mod. Gościu sobie biegnie, a tu go auto zaczyna gonić. No, ciekawe, że tutaj pisze Glendale. Jak się wsiądzie. O, mocy brakuje trochę. Ej, ale bez jaj, że teraz, <laughs> teraz nie wjadę. Czekajcie, najlepszy sposób to wyjechać tyłem. Jak nie idzie tak wjechać, to się wjeżdża tyłem. Tak to już będzie ostateczne rozwiązanie kwestii tego mit-, mitu chyba. I chyba tylko w sumie na pewno. To będzie ostateczne rozwiązanie tego mitu. A w ogóle wydaje mi się, że na pylu nie masz tylu drzew, co tutaj. Właśnie obalam najbardziej taką obiegową teorię.
No i po popchnięciu też nie jest jakieś lekkie, tak jak to słyszałem. Wcale się tak łatwo nie wywraca tutaj. No dojeżdża i staje i to koniec. Lekkie też nie jest. One się no tak samo się przesuwa jak zwykłe glendale, no. No patrzcie, patrzcie, tutaj jak skoczę na auto, to wcale życia nie tracę. To na pylu to jest, na PyLife to jest chyba celowo zrobione. Bo tu się nie traci życia, jak się skacze po tym aucie. No co jest? O, patrzcie to. Jak się światło bugują fajnie. Okej, no to więc... Yy, no to już mogę w sumie podsumować. Yy. Chciałem wpisać komendę ukoś... Chciałem wpisać pale. <laughs> A to nie. Kurde, te, te, na, te nawyki z pyla. Okej, tak więc y, to byłby już koniec tego odcinka. Dziś udowodniliśmy, że, mm, że obiegowa teoria, ta internetowa, że pochył terenu sprawia, że auto zjeżdża, nie jest prawdziwa. Myślę, że twórcy po prostu zrobili tam jakiś skrypt czy coś, żeby właśnie tak wyglądało jak auto widmo. Jaki, musi być tu zastosowany jakiś skrypt na zjeżdżanie tego samochodu, który się pewnie dezaktywuje, jak już to auto zjedzie. No więc mit o tym, że pochył terenu to sprawia, jest obalony. Również na pylu się tego nie, nie uda powtórzyć, nie ma szans na to, na, nawet jeśli bym dostał Glenshita, to bym tego nie powtórzył. Obaliłem ten mit ostatecznie. Tak więc z wami się pożegnamy. Jeszcze konkurs, o którym mówiłem na początku. Myślę, że konkurs będzie powiedzmy trzy razy po dwa K. trzy razy po dwa K plus Moonbeam. Moonbeam tak, taki ze stalówkami, podobna wartość. Żeby, żeby wziąć udział, napisz w komentarzu, napisz w komentarzu, które, które glendale ci się bardziej podoba z tych moich, czyli niebieskie jest ładniejsze według ciebie, czy te czerwone, czyli firmowa maszyna, które jest według ciebie ładniejsze. I myślę tak, za niedługo sobie rozlosujemy wyniki. Tradycyjnie po prostu losowanie będzie, trzy osoby po dwa K, jedna osoba dostanie klocka. Oczywiście Moonbeama. No w ogóle tu takie coś się uaktywnia na tym G T A, jak się stoi długi czas. Okej, tak więc no to, to było na, na tyle w tym odcinku, w tym oto setnym filmie, w trzydziestym odcinku z Pyla. Fajny był jubileusz, myślę, wam się podobało. No teraz ja się z wami żegnam. Oczywiście zapraszam do kolejnych materiałów, no i pozdrawiam.